Wilk jest z rzeźnikiem. Ukryją się wśród terrorystów w mieście. Brawo będzie przeszukiwać dom po domu. Moi ludzie wam pomogą. Jeśli spróbują uciec w stronę gór, będą musieli ruszyć drogą Tariq al-Mut, zwą ją autostradą śmierci. Rosjanie zbombardowali ją podczas inwazji, zabijając uciekających ludzi. Na rozdrożu znajduje się wioska. Wysłałam Hadira i jego ludzi, by przygotowali tam zasadzkę. Alex i ja dołączymy do nich i zajmiemy pozycje strzeleckie nad drogą. Będziemy czekać na wilka.
A zatem lecimy z kolejną misją.
Autostrada jest Hadir ma posiłki czekające na wilka w zasadzce.
Autostrada śmierci.
Jesteśmy tu dla Rosjan łatwym celem.
Tak, mamy mało czasu. Ludzie Barkowa będą nas tropić. Stracił kontrolę, ale po nią wróci. Czekaj tutaj! Ruszajmy. Musimy odciąć wilka przy przełęczy. Przed wojną w tej wiosce żyły rodziny, rozbrzmiewał śmiech.
Śmiech to najlepsze lekarstwo.
Opowiedz mi dowcip.
Jak agenci CIA gotują zupę?
No jak?
Pod przykrywką.
Nieźle.
Chyba gorzej brzmi po arabsku.
Nie opowiedziałeś go po arabsku. Miejcie je pod ręką.
Tak jest.
Hadir zajął dla nas dobrą pozycję. Mój ojciec nazywał Hadira lwem.
Co mu się stało?
Zginął w walce.
قوات القتلة الخاصة أدمين سيدتي.
خبرنا شو بصير.
Tędy, Alex. Hadir na nas czeka. Kazałam mu wziąć wszystko, co ma.
Poczekamy. Może za chwilę wybiją dziurę.
Alex, zobacz.
Tak jest, wybili dziurę. No to chodziło. Okej, Hadir nas wołał.
338 Lapua. Przebija pancerz z 600 metrów.
No proszę.
Sam ją złożyłem. Proszę.
Jaka potęga.
Masz.
To dla mnie? O, dziękuję ci.
Niezła spluwa.
Strzeż jej jak oka w głowie, a odwdzięczy ci się tym samym.
Dzięki, Hadir.
W sam raz przy takiej odległości. Będę twoim obserwatorem, Alex.
Jesteśmy teraz braćmi. Postaraj się, Alex.
Okej, jasne, postaram się.
Musisz się pochylić. Dzięki temu łatwiej wymierzysz. Spójrz przez lunetę karabinu. Musisz ją wyregulować. Wypatruj błyszczącego światła w pobliżu autostrady.
Mam.
Możesz wrócić do reszty.
Tak jest.
Nie zgub go. Mój oddział czeka w pobliżu drogi.
Tak, widzę.
Pomogą nam, kiedy rozpocznie się atak.
آيا حطيلنا هدف جنب الباص.
تكرمي بنت العم.
انتو اخواني
Okej, pilnujemy ich.
Pionowa podziałka określa dystans. Każda kreska oznacza 200 metrów.
Mamy flagi.
هتمو تفجير.
Cel jest 400 metrów od nas.
Nasze
Celuj dwie kreski wyżej.
dwie kreski, wiatr jest dosyć mocny. To strzelimy półtorej kreski.
Celuj o dwie kreski wyżej niż kanister z wodą. Trafiony!
Wita się z tobą, Alex!
Mój brat to twój największy fan. Teraz spróbujmy z bardziej oddalonym celem. W oddali stoi niebieski dom.
Jasne.
Widzisz go?
Szukamy niebieskiego domu. O, faktycznie jest.
Widzę niebieski dom. Na lodówce leży owoc. Dystans 600 metrów.
Chyba cię pogięło.
Kiedy będziesz gotowy, strzelaj. Trafiony.
Haha, dobre.
Prawdziwy talent do zabijania owoców.
Słyszałem to.
Jahajauen. Uwaga, chłopcy. Teraz powinieneś mieć pewniejszą rękę. Pamiętaj, by wykorzystywać otoczenie na swoją korzyść. Flagi wskażą ci kierunek wiatru, a punkty orientacyjne pomogą ocenić odległość.
Przyjąłem.
Dobra, teraz wypatruj wrogów na autostradzie.
Okej.
Niedługo się pojawią.
Czyli mamy 600. Autobus 400 metrów. Poradzimy sobie, myślę. Ale bo oni jadą ogólnie z tej strony, jak się nie mylę.
Na razie tylko wiatr.
Tu ta autostrada się zaczyna.
Mam coś. Przy żurawiu.
A to jest autostrada przecież, kurde mać, ja szukam. Przy żurawiu pompowym, co mamy? Nic nie widzę.
To tylko jakieś bezpańskie psy.
Dokładnie.
Cały czas obserwuj drogę. Wilk wkrótce się zjawi.
Czyli jakieś 400 metrów, tak? Coś się zbliża.
Jeden pojazd nadjeżdża ze wschodu!
Zrozumiałam. Nie atakować. Moi ludzie zauważyli pojazd. Po prawej. To może być wilk lub jego ludzie.
Chyba wreszcie mamy towarzystwo.
To zwiadowcy. Wstrzymaj ogień. Poczekaj na czysty strzał.
No, 300 i przede wszystkim pewne. Autobus, tak, jakieś 400 nieco ponad metrów.
Ali, widzisz ich?
Wspinają się na dach.
Obserwuj dach, Alex. Wróg jest na dachu.
Mamy dach.
Tak, widzę.
400 metrów.
Czyli coś ściągamy ich.
Kiedy będziesz gotowy, strzelaj.
Dobre trafienie. Jeszcze jeden. Niezły strzał. Dwóch zwiadowców wilka mniej.
Było ich trzech.
Hadir, możesz zaczynać. Hadir jest pomysłowy. Kazał im zastawić pułapkę.
Ok, przeładujemy sobie na wszelki wypadek.
Alex, osłaniaj ludzi przy ciężarówce.
Ok, mamy.
Zabicie wilka nie gwarantuje, że odzyskamy gaz.
To prawda. A co jeśli go nie znajdziemy?
Muszę.
Patrz, to wydawało mi się, że ich było trzech. Tam może źle policzyłem, może źle zwróciłem uwagę na ten fakt.
ماشي، انتظروا الإشارة.
Al-Qatala będzie musiała przestawić tę ciężarówkę, żeby przejechać dalej. Poczekajcie, aż będą bliżej i zdetonujcie ładunki.
Czyli czekamy w tym momencie na Al-Qatalę.
Widzę konwój na wschodzie, kuzynko.
Przyjęłam. Do dzieła. Walczcie dzielnie, kuzyni. Już tu są, Alex. Z prawej strony autostrady.
Nadjeżdżają i to całkiem sporo.
Trzy pojazdy Al-Qatali.
Przyjęłam. Widzę. Nie strzelaj. Niech wejdą w zasięg.
Atakujemy.
Nie. Czekajcie, aż się zbliżą. Jeszcze bliżej. No, śmiało.
Okej, rozchodzą się.
Widzą ją. Podchodzą do ciężarówki. Hadir.
Obserwuję.
Przygotuj się, Alex. Wysadź ciężarówkę, Alex. Teraz.
No to wysadzamy.
Do ataku! Otworzyć ogień! Są z prawej strony auta. Dobry strzał, Alex. Dobry strzał!
O kurde. Po strzale się zorientowałem, że to jest jeden z przeciwników.
Do ataku! Do ataku! Otworzyć ogień! Alex, z lewej! Dobry strzał! Trafiony.
Tutaj musimy uważać na sojuszników.
Chowają się w budynkach. Dobry strzał.
Wielu przeciwników dostaje, kurde, w nogi, z tego co tutaj zauważyłem.
Al-Katala! Na autobusie! Dobry strzał!
Wow, doszło do jakiegoś wybuchu.
Posiłki wroga! Hadir, wycofaj naszych!
Nie powinniśmy się wycofywać!
Zrób to!
Wycofaj się, Ali! Wynoś się stamtąd!
Ładuj w silnik! Zatrzymaj ich!
Silniki, Alex!
Zatopiony! Dobry strzał! Udało ci się!
Gdzieś jeszcze ktoś podjeżdża? Podjeżdżają. Ten stracił już rękę. No i są tacy, co tracą nawet i głowę, jak trzeba. Okej, osłaniajcie mnie. Kurde, ktoś mołotowa mnie tu rzucił. Musimy uważać. Kurde, moździerze.
Żołnierz ranny!
Moździerze!
Jeden z naszych!
Załatw ich, Alex!
Okej, gdzie są?
Wypatruj błysku wystrzału!
Widzimy.
Widzę cel. Leży.
Okej, spłoszyliśmy ich.
Jest jeszcze jeden moździerz, Alex! Załatw obsługę!
Szukamy. Czekamy na wystrzał. Jest, dobra, znacznie był bliżej niż sądziłem. Dobra, nie trafił nas.
Tam jest jeszcze jeden moździerz!
Okej, czekamy na kolejny wystrzał.
Co dokładnie widzisz?
600 metrów! Ruch obok niebieskiego domu.
Okej, znaleźliśmy. Piękne trafienie.
Ciężarówka pułapka! Z lewej!
Strzelać dalej! Zatrzymaj tę ciężarówkę, Alex! Wal w ciężarówkę, wal w nią już!
A co robię, myślisz?
Strzelaj do kierowcy!
Strzelaj, ale...
Okej. Udało się ciężarówkę zniszczyć.
Było blisko. Dobrze strzelasz, Alex.
Wilk musi być w drodze, inaczej nie wysyłaliby tu tylu żołnierzy.
Zacznij podkładać ID-ki, bracie. Hadir i ja umocnimy pozycję, Alex. Idź do wschodniego bunkra i uzupełnij zapasy.
Jasne. Jesteśmy na miejscu. Mołotowy. Kurde. AK-47 z granatnikiem. To jest raczej coś, co tutaj potrzebujemy. Raczej zapasy mam uzupełnione.
Więcej ładunków wybuchowych, Hadir?
Tego nigdy za wiele. Tak jak wcześniej. Jak wrogowie się zbliżą, wysadzamy. Uważaj na dystans.
Co mam zdetonować teraz? <laughs> Chyba nie, co?
Kapitan Price wywołuje cię przez radio. Mówi, że to pilne.
Okej, gdzie radio? Radio u góry, idziemy.
Proszę.
Echo 3-1 do dowódcy.
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
O kurka.
Głowy nisko. Nie dajcie się zauważyć.
Zostańcie za osłoną!
Strzały padły za ciężary.
O kurde, mamy snajpera i to bardzo dobrego.
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
Głowy nisko. Nie dajcie się zauważyć.
Mam go!
Zostańcie za osłoną!
Strzały padły za ciężary.
Wiatr zmieni.
Musisz strzelać do prawej. 4 kręci w lewo.
Szukam celu. Przemieszcza się. Mam go!
Dobry strzał, Alex.
Al-Katala przegrupowuje się na autostradzie.
To mógł być on!
Niewesoło tu się robi.
600 metrów, Alex. Strzelaj!
Okej, z trzech moździerzy naraz do nas strzelali. Okej. Bombardowali tamtą pozycję.
Rosyjskie migi!
Armia barkowa wkrótce tu będzie!
No raczej nam nie będą pomagali.
Siostro, dym! Biały dym po lewej! Alex, wymyśl coś! Zatrzymaj ich! Nie przestawaj, Alex!
Dobry strzał!
Okej, walimy w koło w takiej sytuacji. To ich zdecydowanie spowalnia.
Odsłaniają swój atak!
Co dalej? Jeszcze jedzie?
Dobry strzał!
Jeszcze jakiś pojazd jedzie? Tak, kurde, nie zauważyłem go. Aha, granaty. Wystrzeliwuję. Okej, zmierzają w naszą stronę Rosjanie.
Są bez osłony! Są odsłonięci!
Okej, jadą nas, kurde.
Potrzebujemy więcej ludzi!
Potrzebujemy pomocy! Gdzie jest kapitan Price?
Nie możemy czekać! Mam więcej broni w ciężarówce! Za mną!
Okej, podążamy za Hadirem w tym momencie.
Mam broń w ciężarówce, pomóż mi! Moja ciężarówka jest pełna potężnych materiałów wybuchowych! Pora ich użyć!
Rosyjski gaz.
Tak! A teraz odeślemy go Rosjanom! Maski przeciwgazowe są w bunkrze, szybko!
Okej.
Co to było? Oddaję im za swoje! Co? Tak! Jeśli oni mogą go używać, to my też! Właź do środka, siostro!
Proszę. Wszystko wskazuje na to, że Hadir miał ten gaz od początku.
Siostro!
Zostaw mnie! Jak mogłeś to zrobić?
Nie było innego wyjścia, Farah, teraz wszystko może się zmienić!
Nie, nie w ten sposób.
Siostro! Siostro! Alex! Posłuchaj mnie. Wykradłem gaz Rosjanom. Żeby nam pomóc. Tylko po to. Powiedz jej. Powiedz jej, Alex.